Dobra, tu mamy 5 watów, to malutko. Dobra, odłączymy, żeby podłączyć nowy panel dla testów. Dobra, cyk. Odłączone. Powinno zaraz wyskoczyć noc. Dobra. Dobra. Nie, tego nie będę odpinał. Dobra, to. Dobra, odpięte. Dobra. No i dobra. No i dobra, załączymy sobie, zobaczymy, ile ta mocy do góry. Cyk. Dobra, włączony. 34 V. 3 waty. Ale tu jest troszkę cień. Dobra, będę testował dzisiaj to i zobaczymy. Zobaczymy, jaka moc. Na razie tutaj jest cień. No 40 V. 44 V. Tak o. 45. Załączam, zobaczymy, jaka moc. Podczas słońca. W cieniu pracował on dość niestabilnie. 44 V. No co, 13 watów tylko? 112 watów. 26 V.
Trzyma na razie stabilnie te napięcie. Bo tam z rana jak podłączałem, to te napięcie bardzo skakało. Dobra, dołączymy ładowanie telefonu. 120 watów. Ile to jest na tym aku? A ile jest na samym aku? 13, 12,5 też się naładował. Pod obciążeniem. To jest, mamy 120 watów, 4 ampery, 26 V. Na razie stabilnie to pracuje. 70, dobra. Cieniu, to za tym słońce zaszło. O, jest 20 watów w cieniu. Tutaj jest 20, świeci, 60 watów. 27. Na panelu. A tu on pokazuje 26, 4 ampery, 116 watów, 12,4, to jest 9 tutaj. Pobór 109, czyli mam 20 watów w zapasie. Ładowany akumulator, drugi też. Tutaj jest napięcie 25. Teraz dość bardzo te napięcie rośnie i spada. Niezbyt stabilnie ten pracuje. Niezbyt stabilnie pracuje panel. To wyłączę. 140, dalej w słońcu. O, włącz. No ciekawe. <clears throat> Ciekawe. Niby niewiele większa moc, a na tych dwóch mniejszych to miałem tak 120, nie wiem, czy jest sens. A tu mam 140, 150 w porywach. I dość niestabilne napięcie, bo co chwilę góra-dół. 27. 27. No i mamy 190 watów. I kwiatek robił mi mały cień, tak 20 cm na 20. Odsunąłem kwiatka i jest 190 watów. A pobór mam 113, bo chodzi wentylator. No akumulatory mam naładowane, także o, zmienia się całkowicie postać rzeczy teraz.
No zobaczymy, energia wyprodukowana rośnie. Dzisiaj mamy tak 700, dzisiaj 20. No dobra, jest 190. Mamy ile? Mamy ponad 200, około 200 watów. Tylko nie wiem dlaczego 24 V. 24 V, a ten panel ma około 40 V pracy może. Mam tam mały cień, minimalny cień, no ale już nie podniosę wyżej. I może te kwiatki powodują minimalny cień. Spróbuję je odsunąć. Dobra, minimalnie odsunąłem. No i mamy 230 watów już. 40 V, ale cień się robi już na dole. Mam taki 2-centymetrowy pasek od samego dołu na całym panelu, bo musiał go podnieść wyżej. No ale działa, cały czas to monitoruję i zobaczymy. Ale zauważyłem, że minimalny cień powoduje spadki napięcia. Skoki napięcia powoduje to, jak coś powoduje cień na panelu. Części paneli jest słońce, a na części nie ma słońca, wtedy są dosyć duże skoki napięcia. No teraz cień, akurat słońce troszkę zaszło. Tutaj mamy 39, tutaj też około 42 V, 42, 40. No i tu już słońce wyszło i moc wzrasta. Nadwyżkę mocy idzie na wentylator, bo tak to by, jak wyłączę regulator, zmniejszy prąd na panelu. O, 100 watów, to troszkę doładowuję. Ciekawe, czy skoczy tu kiedyś 100%. 160 watów teraz. Przetwornica się chłodzi. 12 watów idzie z przetwornicy. 80 teraz tutaj jest z panela. 40 V. A tutaj mamy... No i mamy tutaj teraz 60 watów. Słońce znowu wychodzi. To jakieś chmurki naszły dzisiaj. Także testy pomału, pomału tracą sens, bo chmury wyszły. Napięcie. Wyłączyłem wentylator. Napięcie prosto z panela 40 V.
No tutaj 39,6. Nie wiem, na ile jest to prawdziwe, ale chyba jakiś spadek napięcia jest. No i na akumulatorze tutaj jest 12,5. Bez akumulatora jest 12,8. Ile jest na aku? 12,3. 12,37. 12,36 spada. Dobra, 12,47. Ładowanie. Tutaj jest 12,8 na akumulatorze. No teraz jest cień i spadło do 40 watów, 1 ampera. No i naszły chmury, także czas zakończyć test. Ale były momenty, że moc dawał ładnie ponad 250 watów. Mimo to, że na dole był mały pasek zacieniony, bo barierka mi robiła cień, nie mam go powieszonego, tylko jest oparty jeszcze o ścianę. Czyli 200, no 230 watów tam chyba było. A w cieniu daje 40 watów. O, teraz troszkę coś tam świeci. 50 watów, bo słoneczko wyszło, ale to chyba na tyle zakończę test na dzisiaj, bo już chmury wyszły.